Witam Was w kolejnym odcinku z cyklu I Ty możesz zostać współczesnym artystą. W dzisiejszym odcinku opowiem Wam, a właściwie sami poczytacie sobie na temat sztuki konceptualnej i mam dla Was zadanie. Wymyślicie, mam nadzieję, że będzie, będziecie mieli fajne pomysły, co można zrobić, jaką koncepcję można wymyśleć z takimi oto malutkimi płócienkami yy, pomalowanymi na żółto. Nie chcę Wam nic sugerować, mówić, że czy ma, macie z tego zbudować dom, czy macie zbudować z tego tratwę, czy macie na tym napisać alfabet. Po prostu macie wymyśleć taką, yy, taką sztukę, yy, kon, taką koncepcję, która byłaby i interesująca, i zabawna, i intrygująca artystycznie. Więc zapraszam do Was do zabawy, pozdrawiam Was i zapraszam Was do kolejnych odcinków z cyklu I Ty możesz zostać współczesnym artystą. Pozdrawiam, Michał Ogiński.